Cześć, sieman, to znowu ja, a ze mną jeść tym razem.
Hubek, siema.
I dzisiaj nagrywamy Dokończ moje zdanie challenge. Tak więc, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Jak nie wiecie, no to kurde, ja mówię słowo, on mówi słowo i tak wychodzi zdanie i tak bla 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 bla. No.
Nie gramy na punkty.
Tak, bez punktów, bo to jest głupie. Dobra, zacznij.
Nikt. Oczywiście ja wygram.
Tak, zacznij.
Dobra, czyli tak. Podajmy na przykład jakiś tytuł. Czyli o czym będzie to? Co nie, na przykład jakieś, nie wiem, prasa, dziennikarstwo, YouTube, coś takiego. Myślisz co?
Polityka.
Polityka na sam początek, dobra. Tak. Jerzy Dudek. Znaczy Jerzy.
Jerzy z klanu
Podhala.
Podhala robi oscypki, stole,
Sobie. Ma. Maślany. <laughs>
<laughs> pomocy.
Dobra, nie ma, <laughs> nie było.
Dobra, koniec zdania, bo ono nie miało sensu. Teraz ja.
Jak każdy na zadanie nie będzie miał szansy, więc.
Drzewo
Lubi?
Komorowskiego.
<laughs> Nie, dobra, nie.
<laughs>
Ruchać. Koniec. Mnie to nie było. Dobra, nieważne.
Uduszę cię za to.
Nie.
Jak ten gościu znowu to napisze, to cię uduszę. Pozdrawiam tego z nickiem coś tam, Kraina Przyjebów, czy jakoś tak.
Coś tam coś.
Dobra.
Bez przyjebem.
Dobra, koniec zdania, dawaj kolejne.
Teraz może zmieniamy sobie na YouTube'a. Coś na to?
Luz.
Więc tak. Itachi.
Dzięki.
Robi. Dzięki robi.
Filmy.
Codziennie.
Okej.
<laughs> Dobra, teraz ty.
<laughs>
Teraz ty zaczynasz o tym.
Tak więc moja kolej. Wojtas.
Jest.
Bardzo
Wielkim.
gościem.
I.
Lubi
By.
soboty do
Chodzić. Kina.
uhu. Tak więc, twoje zdanie?
Dobra, teraz zmieniamy. Teraz zmieniamy na coś innego, bo zawsze to będzie tak, że będziemy zmieniali. Assassin. Assassinak, zabójca.
Dobra.
Tak, Ezio. Ezio. Niech będzie.
Skacze.
Po.
Sianie. <laughs>
Robiąc.
Skok.
Wiary.
Oh yeah. Tak więc, zacznijmy. Trawnik.
Lubi.
Okej. Stać.
Jak.
Słup.
W.
Trawniku.
Na.
Trawniku.
Od. Pod.
Pod domem.
Trawnikowym. Co? Wytnij to.
Twoje zdanie.
Całuski.
Przesyła.
Nam. Mordercza mina. Wytnij to.
Nam halę.
Pedała. Teraz sam siebie.
Dlaczego ja z nim nagrywam?
Bo musisz.
Aha, dzięki. Dobra. Tak więc ręka.
Aha, już zostałeś. <laughs> Wytnij to, koniec. Nie dobra, nie.
Nie ma. Ręka.
Je.
Szybko.
Wszystkie.
Ręka mi się trzęsie. Wszystkie drzewa.
Wokół.
Parku.
Naszego.
Drzewa.
Nie mamy parku.
<laughs> Drzewa.
Ani drzew też nie mamy.
Naszego drzewa.
Koniec. <laughs> Koniec zdania, nie się już nie chcę.
Lol. Lol.
Nie to tak.
Jakby co, to jesteśmy w Nowotarskim Parku. Tam jest wszystko tam za nami. Myśmy se poszli i w ogóle, bo tam było ludzi dużo. Lokowanie produktu, woda z Polarisa.
Nie, nie ma lokowania produktu, bo cię jeszcze zbanują za chwilę.
<laughs> Dobra.
Nie ma lokowania, tu nie ma.
Żartowałem. Nie pij na odcinku, dziadu.
Dobra, dawaj, dawaj. Woda?
Płynie.
Nad.
Głową.
Kogo?
Nie ma pytań. Takich. Nie ma w zdaniu pytania.
No. Dobra, w sumie racja.
Nad głową.
Pedała.
Odczepiłbyś się od tego tematu, co?
Dobra, już nie ma, to wytniesz.
Dobra. Który?
Je.
Dżem.
Na.
Śniadanie.
I.
Z plackiem.
Jagodowy.
Jakiś dzieciak za twoją głową. <laughs> Lol. Dobra. Z racji tego, że zaczyna padać, ostatnie zdanie i kończymy. Linka.
Linka.
Na przykład ta tutaj. Lina.
Statku.
Pływackiego.
Który.
Płynie w wodzie.
Po. Gdzie? No to powiedział gdzie.
Gdzie dużo
Jest.
grzybów <laughs> makreli.
I.
<laughs>
Za czym to? Na.
Z racji tego, że za chwilę zacznie padać, co już jest widoczne, znaczy no nie na nagraniu, ale na niebie, żegnam z moimi widzami.
Się. Wami. Najlepszymi. Waflami.